Jesteś samcem alfa czy beta, panie miły gość? W tym odcinku być może cię urażę, ale skoro świat nie dba o uczucia mężczyzn, dlaczego ja miałbym się tym przejmować? Wysłuchaj tego do końca, bo te kilka minut może zmienić twoje życie na lepsze. Wielu mężczyzn wpada w kategorię miłego faceta, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Może ty lub ktoś, kogo znasz, zawsze gra miłego faceta. Jeśli cierpisz na ten syndrom, to nie twoja wina. Powodów może być wiele. Może dorastałeś bez ojca. A może to przez to, że system edukacji jest zdominowany przez kobiety. A może padłeś ofiarą skrajnego, agresywnego feminizmu, a może to połączenie wszystkich tych czynników. Tak naprawdę powód nie ma najmniejszego znaczenia. Musisz patrzeć w przyszłość i pozbyć się tej łatki. Zanim zaczniesz się zastanawiać, co jest złego w byciu miłym gościem, chcę, żebyś wiedział, że jest ogromna różnica między byciem dobrym facetem, a byciem panem miłym gościem. Wszyscy mili faceci mają to samo przekonanie, że jeśli będą wystarczająco mili wobec wszystkich, świat da im dokładnie to, czego chcą. To kraina fantazji. Rzeczywistość jest taka, że im bardziej jesteś miły kosztem siebie, tym więcej ludzi to wykorzysta. A co jeśli powiedziałbym, że istnieje bardzo mroczna strona miłego faceta? Co jeśli typowy miły facet tak naprawdę nie jest taki miły? Mili faceci tylko z pozoru wydają się mili. W rzeczywistości zachowują się tak tylko dlatego, że skrycie oczekują czegoś w zamian. Miły facet często jest bardzo biernym agresorem, który próbuje dostać to, czego chce, poprzez manipulację. Bycie miłym to jego narzędzie. Mili faceci zawsze szukają akceptacji, unikając konfliktów. Alfa pod każdym względem jest dokładnym przeciwieństwem miłego faceta. Jeśli alfa jest miły, to dlatego, że podjął taką decyzję. Nie dlatego, że potrzebuje czyjejś aprobaty lub oczekuje czegoś w zamian. Nie boi się nie zgadzać z innymi, nie boi się konfliktów. Nie szuka kłopotów na siłę, ale też nie unika ich za wszelką cenę. Gdy już zdarzy się jakiś konflikt, alfa wychodzi mu naprzeciw. Zupełnie inaczej zachowuje się miły facet. Będzie chodził po skorupkach jaj, aby przypadkiem nikogo nie urazić. Takie zachowanie to akt tchórzostwa. Widzisz, większość tchórzy maskuje swoje lęki, udając, że chodzi o moralność. Ukrywają fakt, że nie potrafią być groźni lub nie radzą sobie z konfliktem, udając, że chodzi o integralność moralną. Innymi słowy mówią, nie robię tego, bo jestem zbyt dobrym człowiekiem, zamiast nie robię tego, bo się boję. Jeśli chodzi o sferę randkową, miły facet jest na przegranej pozycji. Na tym polu pewny siebie samiec alfa wygrywa 10 na 10 pojedynków. Mili goście mają bardzo protekcjonalne nastawienie. Stawiają siebie na piedestale i udają, że są idealną opcją. Miły facet będzie się starał pokazać, jak bardzo jest miły. Gdy zostanie odrzucony przez kobietę, będzie się upierał, że kobiety nie wiedzą, czego chcą. Alfa nie marnuje energii na takie bzdury. Nie obchodzi go, czy ludzie go nie lubią za to, kim jest. Oczywiście podobnie jak miły facet, alfa również może zostać odrzucony przez kobiety.
Różnica polega na tym, że alfa jest bezpośredni i nie zaprzecza rzeczywistości ani nie udaje przyjaciela. Jeśli alfa zostanie odrzucony, wie, że tego kwiatu jest pół światu i będzie kontynuował swoją drogę. Miły facet często marnuje swój czas, udając przyjaciela. Czasami przez lata będzie czekał na swoją okazję. Mężczyzna z syndromem miłego faceta może nigdy nie przyznać, że został odrzucony. W swoim umyśle będzie kreował alternatywną rzeczywistość. Mili faceci naprawdę przegrywają z powodu swojego błędnego myślenia i zachowania. Aby to naprawić, musisz najpierw zdać sobie sprawę z istnienia problemu. To już pierwszy krok. Mało kto ma odwagę przyznać, że cierpi na syndrom miłego gościa. Faceta, który często jest pomijany, ignorowany. Faceta, którego mało kto traktuje poważnie. Spójrz na siebie obiektywnie. Czy czujesz się urażony lub sfrustrowany w wielu sytuacjach, bo nie dostajesz tego, czego chcesz? Spójrz na siebie z boku, jakbyś siebie nie znał i przełknij gorzką pigułkę prawdy na swój temat. Drugą rzeczą, którą powinieneś zrobić, to zacząć mówić ludziom nie. Przestań pozwalać sobie na bycie wykorzystywanym tylko dlatego, że nie potrafisz odmówić i dajesz sobą pomiatać. Często robisz tak, bo tak bardzo przejmujesz się zdaniem innych. Martwisz się, że ktoś cię nie polubi. Zdziwisz się, gdy sam zobaczysz, że ludzie zaczynają bardziej szanować cię za to, że stajesz w obronie samego siebie. Nie ma nic złego w tym, by raz na jakiś czas być trochę egoistycznym. Kochaj siebie i oddawaj całego siebie ludziom, którzy nigdy nie odwdzięczyliby się tym samym. Po trzecie, bądź miły tylko wtedy, gdy naprawdę tego chcesz. Bycie sympatycznym tylko po to, by oczekiwać nagrody, jest idiotyczne. Prawdziwe dobre uczynki wykonuje się bez oczekiwania na uznanie lub coś w zamian. Robisz to z dobroci serca, bo chcesz, aby życie kogoś innego stało się lepsze. Nie oczekuj wzajemności. Po czwarte, pracuj nad swoją samooceną. Możesz nie być w świetnej formie fizycznej. W takim przypadku zacznij się ruszać. Nie musisz zaczynać od przebiegnięcia maratonu czy zatrudnienia trenera personalnego. W drodze na szczyt liczy się każdy krok, nawet najmniejszy. Silne ciało to silny umysł, a to już jakiś start. Dzięki, że posłuchałeś tego odcinka do końca. Jeśli doszedłeś do tego momentu, napisz w komentarzu: nie jestem miłym gościem. To będzie symbol twojej przemiany w prawdziwego mężczyznę. Do usłyszenia!